W dzisiejszym filmie przekonamy się, kto jest lepszy, kobiety czy mężczyźni. Trzy przepiękne dziewczyny i trzech przystojnych panów zmierzy się z sobą w pięciu konkurencjach, w których będą musieli udowodnić, która płeć jest lepsza. Papier, kamień, nożyce, decydujcie, kto jest pierwszy.
Kapitanowie, dzień dobry, witam.
<laughs> Miło mi, miło mi.
Trzy, cztery. Ona niech zacznie.
Kobiety zaczynają, także zapraszam Was do stanowisk. Chciałabym się zapytać, czy znacie się na elektryce?
Nie, no maksa.
Paula jest y, dziewczyną elektryka, więc coś powinna wiedzieć.
No zajebiście.
Macie tutaj taki oto sprzęcik.
Co to ma wspólnego z elektryką?
No serio.
No przecież to narzędzie, no elektrycy mają narzędzia.
No to takim tokiem coś możemy wiedzieć.
Dziewczyny mają za zadanie podłączyć gniazdko elektryczne. Nie będzie to takie łatwe, ale jeżeli im się uda, zgarniają aż trzy punkty. Także zaczynamy start, bawcie się, go!
<laughs> Ogólnie, ej, czekajcie, czasami jak jeździłam z Michałem, to no, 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 on no, takie rzeczy robił.
No dawaj, we, weź go rozkręć. Ale tak wkręcasz.
Najpierw na przykład ucinał coś tak i jak to uciął, to gdzieś wkładał te kable... Nie wiem. Ale ten kabel jest dobry w ogóle?
Wyśmienity! Wyśmienity, najlepszy w swojej kategorii.
Pamiętajcie, że macie jeszcze jeden item, którego żadna z was nie trzyma.
Może ty musisz oskubać ten kabel.
Zarobić!
Dobra, oskubuję go.
A, może no.
Muszę go przeciąć, mam? Jo?
Czasem też tak robił.
Dobrze wam idzie ogólnie, nie? Jakieś, yy, no, za długo już.
Co?
Dziewczyny, musicie zrobić tak, że jak sobie tam na przykład wsadzicie czajnik, to będzie działał, no.
Niby gdzie, ku, jak to nie jest nawet do, do, do ściany podłączone.
Do ściany, bo w ścianie płynie prąd.
Możemy to zrobić na ścianie, jak chcecie. O!
Ale przecież to nie ma sensu, to jest jakaś na pewno podpucha, no.
Weźcie widelec.
Jeszcze coś mądrego?
Zobacz, jest kabelek i te blaszki muszą zrobić na tym kabelku bzz.
No to właśnie mówię, no to to jest to!
Ale tędy, tędy, tędy może trzeba je przełożyć.
Myślę, że to jest sobie odejmie.
Jezus, blat. Aaaa! Przewidziałem to!
To nie te kabelki, przecież tutaj się wtyczkę wkłada.
Ja uważam, że wystarczy myśleć.
O fuck!
Wiecie też, że kolorystyka jest istotna?
Co?
O, to jest dobra podpowiedź! Gdzie jest jakiś niebieski?
Tu cały ten kontakt jest niebieski.
Nie po kolorach to z internetu, nie?
No patrzcie, tu i tu. Dobra, tu.
Nie, no to tak.
Stop!
Połączone.
Prosimy o weryfikację.
Dobra, sprawdzamy to. Co to kur... Czemu to się rozpadło od razu?
No bo to prowizorycznie, bo nie mamy narzędzi potrzebnych.
No nie, no o czym wy gadacie w ogóle? Ale co wy potrzebujecie do tego?
I więcej rzeczy.
To trzeba wykręcić, nie? I wtedy tutaj
O!
No nie gadaj.
wsuwacie te przewodziki, cyk.
No dobrze, kochane, no niestety nie poradziłyście sobie z tym zadaniem, bardzo mi przykro.
No to...
Mogę dam wa- dać wam pół punkta za to, że oskrobałyście kabelki. Także zapraszam teraz naszych panów.
No dobra.
Przed chwilą tak bardzo śmialiście się z kobiet. Zobaczymy, jak kobiety będą się zaraz śmiały z was. Przygotowałam dla was ciekawy zestawik.
O Jezu.
To jest wasza klientka, na której panowie będą musieli wykonać manikir hybrydowy. Niestety zapomnieliśmy o szablonie, więc wykorzystamy taki prowizoryczny, który też da radę. Start. Polecam wam tylko dobrze zapoznać się z tym, co macie, bo musicie wszystkiego
Dobra.
Nic im nie mów już.
użyć.
Ja będę obsługiwał lampę.
To jest lampa, tak.
Dobra.
No o co chodzi z tym szablonem? Wiem, że tu się nakłada na jakoś na koniec paznokcia ten szablon.
Ty, może jak się, jak się Frenche robi?
Co to jest French?
Ale chcesz, żebym ci podpowiedziała za pół punkta?
Nie no dobra, po co nam klej?
Bo no kur...
Czas leci, wymyślmy coś po prostu, no.
No to pytam się, bo to jest klej.
To jest klej? No to klej pierw.
A na co ci ten klej?
No i co przyklejasz?
Lakier na klej przyklejasz, a potem to suszysz.
Lakier przyklejasz na klej? Ty jesteś jakiś... Ełe?
Ej, mi się wydaje, że to podpucha. Może my go w ogóle nie potrzebujemy.
No też mi się wydaje. Wszystkiego musimy użyć?
Tak.
Tak.
A.
To jest do brokatu.
No, no, ale to na końcu, chłopie, co na początek robimy?
Czytamy wszystko.
Czytamy wszystko. Wszystkie składy.
A po co nam tak samo pilnik jest na przykład?
No patrz, bo można na przykład przypiłować na końcu. O, zobacz, jak on tu ładnie by wyglądał. Jak to
A może najpierw trzeba...
Nie mogę, patrz to jak on tak
Dobra, ej, słuchajcie, poczekajcie, trzeba przygotować powierzchnię, żeby się dobrze lakier trzymał, więc trzeba go całego...
No to wódeczka, no to alkohol się bierze wtedy i przeciera, no.
Ale Przemek aż ma takie pociągi, takie
Ale no i popatrz jak ładnie!
Paznokci.
No.
Bartek wziął, tak?
Tak.
To podkładem robimy.
I na to lakier.
Na to lakier.
Stop! Patrzcie, mam bazę. Witamin bazę.
No to nałóż na klej.
Patrzcie, mam bazę. O Jezus, widzisz to?
Szkoda mi tych lakierów.
I teraz na chwilę.
I tam, no, na lampę.
Włącz wianie.
Włącz wianie, o nie.
I my teraz robimy tak zwaną hybrydę, tak? Tak to się mówi.
Na to wygląda.
Takim slangiem.
Ej, dobra, te osiem sekund skracam, nie? Dobra, w dupy.
Tak, dobrze jest.
E...
Szablon! Nie tak.
Po co ten szablon?
No nie, wymaluj, że...
Tak, to o.
O, o, no.
Klientce palce uwaliłem.
No bo my tutaj dbamy o naszą klientkę, w trójkę się nią zajmujemy.
Ale dołóż trochę.
Na koszt firmy.
Pani naszą stałą klientką jest, tutaj nie żałujemy.
Dobra, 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 i teraz trzeba wyrzucić.
Lampa! A nie można skrócić? O, dziesięć sekund.
Ale za, nie, do lakieru to będzie za krótko.
cztery, trzy, dobra.
Dotknij.
Jest git!
Dawaj top. No i znowu lampa.
trzydzieści sekund będzie jak git, panowie.
Dobra, dawaj klej.
Git.
Dobra, i dawaj.
I na, od razu cyk, na produkcję, linia.
Cyk, cyk.
Pięknie, lampa.
Człowieku, jak jajca.
Cyk. Palec do amputacji, ale ładnie wygląda.
Ja myślałem, że to jest trudniejsze. <laughs> Naprawdę.
A to takie łatwe, nie? A one mówią, o, ja dzisiaj cały dzień paznokcie robiłam, nie? I ona zmęczona jest.
Tak.
Czym? Czas stop.
Dobrze, panowie, czy mogę zobaczyć wasze dzieło?
Blue Lagoon zero pięć French.
Bardzo ładne. Takie nie klejące się, bardzo ładne. Może zaproszę tutaj do tego naszą profesjonalistkę, czyli Paulę stylistkę paznokci, która wytłumaczy wam, co
Ale ona nie musi nam tłumaczyć. Nie musi nam tłumaczyć.
To my, my powinniśmy jej wytłumaczyć.
Fajnie, że nie prześwituje kolor.
Mhm.
Ile warstw daliście?
Dwie, nie żałowaliśmy. Stała klientka.
To nie jest klej.
A co to jest?
To jest żel. Szablon nie był po to, żebyście nie pobrudzili blatu.
No czyli tak jak myśleliśmy.
<laughs> Tylko jak kładziecie sobie paznokcia, to przedłużacie paznokcia żelem. Pół jestem w stanie wam przyznać. Za hybrydę. Nie zrobiliście żelu.
A wy nie zrobiłyście nic.
Dajmy mu ten punkt i tyle, no nie.
No dobra, no to punkt, no.
Chociaż za to, to jak trzymało Bartek pilnik, to ja bym im dała więzienie, nie?
Panie elektrykami nie zostaną, panowie stylistami też nie. Punkt ląduje do was, pół punkta do was, lecimy dalej.
Dobrze, moje panie, lubicie gotować?
Tak.
W takim razie wylosujcie po pięć kopert, w których znajdują się składniki i z nich będziecie musiały w ciągu piętnastu minut wykminić coś smacznego. Jeżeli dane składniki Wam nie przypasują, możecie za pół punkta dokupić sobie jedną kopertę, ale może być ich maksymalnie trzy.
Dwie są, to jeszcze tą.
Może tą.
Dobra, no to dawaj.
Na całość macie piętnaście minut i w tym czasie musicie zdążyć. Do dyspozycji macie tutaj podstawowe przyprawy, olej.
Ej, serio będziemy gotować? Powaga?
No nie, tak sobie żartowałam.
Te rundy coraz dziwniejsze są.
Szynka. Ser.
O, fajnie. Roszponka.
Hummus.
No i śmietaka. Mam nadzieję, że masz to w lodówce.
Powiedzcie mi, czy chcecie w tym momencie zdecydować o zakupieniu jakiejś dodatkowej koperty?
Nie, chyba.
Czyli y, uważacie, że jesteście w stanie z tego tutaj coś ulepić i nie dokupujecie żadnych kopert, tak?
Tak jest.
Ja tego nie testuję.
Nie ma opcji.
Cyk, cyk, cyk. Placki ziemniaczane.
Bułka paryska.
<laughs> Kurczak wędzony.
Banany.
Banany.
Sos pomidorowy.
Macie tutaj składniki. Czy decydujecie się na wykupienie jakichś dodatkowych e, z kopert?
Nie.
Nie ma takiej opcji.
Nie, nie, nie.
Opowiemy wam nasz pomysł, czyli zrobimy takie ruloniki z sera i szynki z dodatkiem humusa. Zrobimy do tego sos serowy z dodatkiem śmietanki trzydziestki.
Ej, a może powinniśmy związać włosy?
Przecież nikt tego nie będzie jadł.
Ja kroję.
Tak. Tym zadanie masz te placki do zrobienia, okej?
Co? Czemu?
No rób te placki.
Tu będą dwa dania. Widzowie, tu nie ma to tamto.
Pierwszym daniem będzie kurczak w sosie pomidorowym i bułką tartą z, z piekarnika, a drugie danie to deser banan z czym, chłopaki? Z sosem pomidorowym? Nie, z plackami ziemniaczanymi, przepraszam.
Jest kawałek sera, do tego bierzemy humusa. Paula już tutaj się zajmuje naszym sosem serowym. No przepięknie, myślę, że to będzie co najmniej zajebiste. I zwijam to, słuchajcie, takiego rulona z tego robię.
Trzy starczą?
Czy starczą? Co tam będziemy się objadać na noc? <laughs> Witajcie w moim programie kulinarnym. To jest moje zgłoszenie do MasterChef Junior.
A ty coś będziesz robił, czy będziesz tak patrzył?
Nie, ja patrzę.
Okej. Po prostu na bułeczki to położymy, tak? I na to sosik pomidorowy.
Tak, i potem przyprawy. I to będzie klucz.
Ej, to będzie dobre.
Do tej masy wrzucimy pogniecione banany i to będą placki jakieś ziemniaczano-bananowe wtedy.
No i klasa.
Pamiętaj, oczy jedzą. To ma być ładne też. Niekoniecznie dobre, ale ładne.
Zostało wam coś sera?
No, masz jeszcze dwa plastry.
Tak?
No wpierdziel je, no jasne. Kochani, a co wy byście zrobili z takich składników? Dajcie znać w komentarzach.
Nadajesz się, nadajesz, masz tą robotę, masz tą robotę.
No tak do mnie dotarło, że ziemniak z bananem to chyba średnio, co?
Trudno.
Będzie okej.
Będzie dobre.
Jaki mus bananowy zrobiłeś.
I teraz rozgrzewamy patelnię.
Kierowniku, jakoś sobie przyprawiamy?
Tak, tym wszystkim oprócz cynamonu.
Opa.
Nie wiem, czy jest rozgrzany, chyba jest. Co ty chcesz wodą?
Chciałem sprawdzić, czy jest rozgrzany.
Dawaj. Jest! Oj, oj.
No i co? No i to tyle tak naprawdę, no. Co tu może kogoś tak?
To może później tak, to będzie świetne danie.
Najlepsze.
A już ślinka leci dziewczyny.
Mhm.
To zdabiam.
Boże, przepięknie, naprawdę tak się cieszę, że się tym zajęłaś, kochaniutka. Słuchajcie, wy będziecie nas prosić o przepis jeszcze. O, zarobiliście, patrzcie jak to wygląda. Patrzcie.
To jest sos serowy.
To jest normalnie fondue serowe.
Wygląda to lepiej niż to, kiedy opowiadałyście o tym.
Dobra, wyciągamy. trzydzieści sekund. Dobra, dawaj, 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 już nakładaj, no nie masz czasu, już nałożyć. Przelej go z patelnią. Dobra. Cyk, dawaj banana. Gotowe! Pokażcie to.
No co, w łapkę nie weźmiesz?
Ale do cztery wy nie testujecie?
Nie. <laughs> Możesz sobie zagryźć tam rozponką. O, zanurzył ponownie!
Ale to To jest dobre.
Yes!
Dobra, no ja też chcę spróbować tego, co tu zrobiłyście.
Ej, serio, to jest dobre.
Niemożliwe.
Nie no, musimy...
Naprawdę, co nie?
To smakuje jak, jak ser z szynką.
No, dobre, ale nie róbcie więcej.
Okej, wygląda to ciekawie, panowie. Zapraszam, drogie panie.
<laughs> Nie, ale to jest słodziutkie. Powiem wam tak, no tak jak to naprawdę mogłabym jeszcze zjeść, no to, to naprawdę, chłopaki.
Ja mogę zjeść tego banana.
Ważne, żeby kierowniczka tam posmakowała, bo to ona będzie decydowała.
Świecą się oczy.
Bardzo dobra.
Ser się ciągnie. Pikantne te kanapeczki.
Ale i zobacz, i po pikantnym jak fajnie jest słodkie zjeść.
Bananowe.
Żeś się nie potruła.
I jak?
Czujesz banana w środku, nie?
Daliście przyprawy jakieś?
Bez kitu, cynamonu zabrakło.
Sól, pieprz.
Ale to jest instant, no.
Ale co ty? To, to jest zdrowa wersja.
Ale sól nie jest kaloryczna.
Ale to jest instant, tam miałem tylko wody dolać.
Tak było na opakowaniu. Ola, a ty nie posmakujesz?
Ja dziękuję. Ja mogę banana sobie.
I co?
Jak?
Mm, jaki dobry banan. To smakuje jak taka kaszka dla dzieci bez smaku.
Czyli bardzo dobra.
Czyli dobre, tak?
Tak, są bardzo dobre.
Ma taką konsystencję, takie lekkie grudki.
Grudki to jest banan.
Banan dobry. Obie drużyny w tym przypadku popisały się bardzo mocno. Ciężko było wybrać tutaj <laughs> zwycięzcę, dlatego dla kobiet lądują trzy punkty, dla facetów
Trzy też.
dwa punkty.
Z jakiej racji?
Za kaszkę z banana. Za to było dziesięć na dziesięć, tamte było zero na dziesięć, więc jest połowa i macie dwa punkty. No co ty będziesz
Jak dla mnie, jak dla mnie girl math.
Mamy większość, także przechodzimy dalej. W rundzie trzeciej uczestnicy będą musieli wejść w głowę płci przeciwnej, a dokładniej trafić w jej gust. Dziewczyny muszą ustawić influencerki w sposób taki, jak zrobiliby to faceci i vice versa. Za każdą zgodność otrzymają oni po jednym punkcie.
Dobra, generalnie na pierwszej pozycji na pewno bym zostawił.
Lila Janowska.
Ja bym ją zostawił na pierwszej pozycji.
To nie wiem, kto to jest.
Nie wiem też.
To jest Maja Firek, fi, tak? Maja.
A, z Gen Z Maja. Dobra.
Maja.
Faustyna na które miejsce?
Ja bym ją zostawił tu, gdzie jest.
Serio?
Znaczy mi się wydaje, że to na koniec.
Tak, Majkę damy na koniec.
Na razie dajmy Maję na koniec.
To, przepraszam.
Jeleniewska?
Nad, przed żugajką.
No przed żugaj myślę.
Cyk, okej.
Nie jesteśmy żugajkami.
Natsu?
Dylemat mam pomiędzy...
Serio? Nie, ja bym zostawił Lilę Janowską.
I ja też się zastanawiam tak.
Ja bym zostawił Natsu na pierwszym, bo...
Mi się tak naprawdę żadna z nich nie podoba i...
Mi oczywiście też, nie?
Mi, mi też nie.
Znaczy ładne dziewczyny, ale nie w moim typie.
Tak, żadne.
To nie chodzi o to, że mam dziewczyny i mogą się obrazić, nie? To po prostu nam się nie podobają.
Mhm.
Myślę, że to jest, to jest nasz finalny, finalny wybór.
Teraz dziewczyny musicie bardziej e, wgłębić się w mózg faceta i ocenić tutaj te influencerki tak, jak zrobiliby to faceci.
Dobra,
Okej, ogólnie tutaj możemy zrobić albo myśleć w ten sposób, że ona pójdzie na...
Na
Nie, ona dla mnie na końcu.
Dalej.
Dla mnie na samym końcu.
Ale z drugiej strony chłopacy mogą zgrywać takich niepozornych i powiedzieć, że bardzo ona jest naturalna.
Co Stara, co on zgrywać?
Dobra.
Oni tyle nie mają w głowie.
Ja bym też ją przesunęła i serio dałabym tą.
Ja bym dała tak, tak, tak i tak. Lila, Ale... jesteśmy pewne, tak? Że to ona jest na pierwszym.
tak.
Drugie. No ja jestem pewna, że Natsu.
No dobra, no.
No wiem, że tak pomyślą.
Natsu na pierwszym powinno być.
tak, się zgadza.
Tylko Julia Żugaj się zgadza. No. U nas tak było.
Naprawdę?
No dobra, no co, no trudno, jest jak jest, no.
On jest najprzystojniejszy.
No dobra, no to może być przedostatni.
Nie, no Basia.
Nie ten jest fajny.
A ten?
Ten też jest fajny. Ten albo ten na jedynkę.
Ten na jedynkę.
Jo, tylko nie ten!
Ja bym chyba tego dała.
O, na jedynkę?
A pamiętajcie, że oceniacie wygląd.
Jo, to ja! To na drugim miejscu go położyła.
Ona próbuje.
No ale dobra, Tylko wygląd, nie patrzcie czy kto
próbuje.
Ten na dwójkę.
Do, dobra, tak zostaw, ale to w ogóle nie gra, nie? Dobra, ułóżmy
Dobra, ten na czwórkę i tak.
Okej.
Dobra.
Ja bym dała gole na pierwsze, ale dobra, okej.
Gola w ogóle to, że on jest na trójce, boli mnie, ale no dobra.
Dobra, jak one mogłyby myśleć? Imo z bomby.
Tak jest.
Ale pamiętaj, że on nie mówi E. Kurwa. Tą dwójkę, ja myślę, że na pewno na koniec, tylko pytanie jak, ale to...
myślę, że on, on na koniec.
A też, Tą trójkę na pewno gdzieś na koniec.
daje. <laughs> Nie, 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 no offense for Gen Z,
tak?
no.
nie?
Nie no, tutaj Sigma Alpha.
Nie, no bo, ty, a, a to nie jest ten, ten to nie Blowek?
To nie Blowek, to, to, nie, to nie jest Blowek.
to nie jest Blowek, Pateca myślę, że nawet za, nawet nie za wygląd, ale za, jeśli znają, a pewnie znają, to po prostu za bycie patecem dałbym tego.
Myślisz?
No myślę, że tak.
Mi się wydaje, że bardziej po wyglądzie by szły. Mortalcia dałyby gdzieś bliżej.
Tutaj.
Tak?
Bym dał Mortalcia.
Tak.
Kubicki ostatni mi się wydaje.
Nie, mi się wydaje, że przedostatni, że on będzie ostatni, bo on jest najmłodszy i dziewczyny, wiesz, my mamy tutaj...
Ale one nie wie, mogą nie wiedzieć, kto jest nawet.
One pewnie ich nie znają.
Ja bym tak zostawił. Zostawiamy tak?
Ja też bym tak zostawił.
Mówiłam, że będzie na pierwszym miejscu.
Żadne miejsce się nie zgadza ogólnie.
Mówiłam.
Żadne. A ten? Dlaczego ten na ostatnim? Ten jest fajny. Ten jest sympatyczny.
A Gola nie jest sympatyczny?
Nie, gdzie? Ja tak myślałam, że Pateca weźmiecie tak na, na wysoko.
Patec jest skok. Ale wy wszystkie trzy kostka na, na pierwsze miejsce?
Jak? Nie.
No bo tak no. Chciała na przykład Golę na pierwszym, a ja mówię No...
no. Oczywiście, że Gola na pierwszym.
no, Nie ma
Gola na pierwszym.
On ma warzywus.
W tej rundzie gusta się troszeczkę różniły. Czy to dobrze, czy to źle?
Źle, bo zastanawiam się, czemu Gola nie był na pierwszym miejscu.
No ja też się zastanawiam.
Wojtek.
Chociaż oni są ze sobą zgodni.
Dziewczyny, w tej rundzie będziecie musiały oszacować, ile kosztują męskie przedmioty.
Dobra.
O kurde. Ale ca...
Wiem to, ja wiem to. Około dwieście pięćdziesiąt złotych?
To około dwustu.
To jest... To nie, to może być jakaś firma za pięćdziesiąt, bo obstawiam jakieś
Nawet tańsze.
sto trzydzieści.
siedemdziesiąt złotych. Albo no.
No ja bym dała tak koło stówy.
To nowy do czwórki może być dwieście pięćdziesiąt.
Nie mam pojęcia. Nie, myślę, że nawet więcej.
No, dwieście.
Nie, więcej.
Nie, do czwórki nie, stara. To obstawiam jakieś dwieście, dwieście pięćdziesiąt.
A to? Może ja trochę źle strzeliłam.
Co to za firma w ogóle?
No właśnie nie wiem. Dobra, dajmy cztery, czterysta.
Ale chyba znana, co?
Myślisz?
No to tu bym dała cztery, tu sto trzydzieści i dwieście pięćdziesiąt.
Działa.
dwieście pięćdziesiąt?
Nie, no dwieście ja bym dała, no.
dwieście? dwieście dwadzieścia.
O, no dobra.
O, dwieście dwadzieścia.
dwieście dwadzieścia.
Ta maszynka nie kosztowała sto trzydzieści złotych, a średnia cena wynosi sto siedemdziesiąt.
No.
No to ale czterdzieści złotych to jest bardzo blisko.
Widełki, widełki.
Widełki.
Od w, w górę, od stu siedemdziesięciu. Pad, byłyście bardzo blisko, zaczyna się od dwustu trzydziestu dziewięciu złotych.
Paula, ty się już nie możesz odzywać.
A jeżeli chodzi o słuchawki, to troszeczkę poleciałyście, bo średnia cena tych słuchawek wynosi trzysta złotych.
Okej.
Serio?
No, no i tak nam nieźle poszło.
Macie nieźle, bo zero punktów.
No nie, no.
Idziemy dalej. Trzy przedmioty, bardzo proszę.
Ale co to?
Maszynki z Rossmanna cztery.
Trzy maszynki z marki, najtańsze jakieś Isana. To jest najtańsza marka Rossmannowa.
No nie wiem, z piętnaście złotych?
dwadzieścia.
Nie, a cztery są.
dwadzieścia pięć.
Nie przeginasz, Paweł.
Nie, osiemnaście złotych.
Trzy dziewiętnaście.
dwadzieścia.
dziewiętnaście.
Dobra, ten tusz trzeba najpierw strzelić, potem się ten filmik.
Ja bym mówił, że to jest no, sto dwadzieścia, Y S L może być drogie, a to na długo starczy.
No.
dwadzieścia.
Yy, targiem, tak.
No bransoletka na ręce.
Ale poczekaj, bo ona jest z tym.
Bez czarmsa.
Bez, sama bransoletka.
dwieście siedemdziesiąt.
dwieście siedemdziesiąt?
No.
Dobra, mamy wszystko.
Maszynki w regularnej cenie kosztują około dwanaście złotych, więc przykro mi.
Ale łapiemy się widełka, bo w niektórych sklepach pewnie dziewiętnaście złotych kosztują.
Nie, one są tanie jak barszcz.
Okej.
Tusz. Tutaj kolega y, bardzo tutaj dobrze mówił, to są drogie rzeczy, drogie kosmetyki. dwieście dziesięć złotych.
Okay. Dobra, a to?
To mogę wam zaliczyć, bo byliście mega blisko. dwieście sześćdziesiąt. To mogę wam zaliczyć, bo tu dziesięć złotych to było bardzo blisko.
No, to było blisko.
Kto robi w waszym domu zakupy?
Ja.
Nie widać.
Jak w naszym domu, ja tu nie mieszkam.
Może powinniście. Mimo że to Paula robi zakupy, to jednak faceci znają się na tym troszeczkę lepiej i punkt trafia do facetów. Do tej pory uczestnicy działali drużynowo, a w ostatniej rundzie będą musieli wykazać się pojedynczo. Kochani, czy znacie się na logo, logotypach firm?
Nie.
Nie.
To świetnie się składa, będziecie musieli je odwzorować. Logo, które musicie odwzorować, to, kochani, Louis Vuitton. Ja myślę, że Paula tutaj gustuje w luksusowych markach <laughs> i ona będzie wiedziała.
A to musi być tak mega idealnie?
No, tak żebym ja zrozumiała, o co wam chodzi, żeby było znaki szczególne, żeby się zgadzały.
Nie znaczy takich Rzeczy, jakiś już kropa byś dała albo coś.
Ty, to nie jest L V B.
Pochwaliło mi się. Ale nie, serio zapomniałem.
Pokażcie swoje logo. Seba zamysłem był troszeczkę bliżej, bo tutaj literki na siebie wchodziły.
Ale plot twist.
Nie tak jak Seba tutaj narysował. Czy ktokolwiek był blisko? Byli blisko, ale wciąż za daleko, żeby zdobyć punkt, ale macie jeszcze drugą szansę. Losujemy logo numer dwa. Adidas. Czas start.
Są dwa znaki.
No właśnie, są dwa znaki.
Serio, to jest coś niby łatwego, ale jak nagle masz to rysować z pamięci, to dosłownie zapominasz.
Są dwa logo Adidasa i oboje rysujecie inne.
I mówi się trzy paski czy cztery paski? Ale mam teraz pusto w głowie. Mam trzy paski, mam cztery, nasze cztery paski, nasze trzy paski.
Noszę trzy paski, cztery paski.
Dobra, kochani, pokażcie, jak wyglądają e, wasze loga. Logo.
Ja zrobiłem cztery paski, bo mi z głowy wyleciało.
Dobra, idziecie do domu, nie zgarniacie żadnego punkta.
A.
Teraz zadanie pytanie z kategorii damskiej. Co to jest mamografia? Nie, to nie jest miałografia. Dobrze. To jest po prostu badanie rentgenowskie piersi, no ale w tym przypadku obojgu wam zaliczam.
Yes.
Pytanie z kategorii męskiej. Gumówka, flex, laterówka. Tak brzmią potoczne nazwy narzędzia nazywanego fachowo cykliniarką, lutownicą, szlifierką kątową czy opalarką.
Co ty już piszesz? <laughs> Jakie jeszcze, przepraszam, <laughs> proszę o ponowienie odpowiedzi.
Cykliniarką, lutownicą, szlifierką kątową czy opalarką?
Czy mogę poprosić jeszcze raz o pytanie i odpowiedzi?
Cykliniarki, lutownicy, szlifierki kątowej czy opalarki.
A ta pierwsza?
Cykliniarka.
Mhm. <laughs> Dobra, jeszcze raz odpowiedzi przeczytaj.
Po raz który?
<laughs> Proszę.
Pokażcie proszę swoje odpowiedzi. Przemek zgarnia punkt.
Ale nie, naprawdę wiedziałeś?
No tak, no.
Szlifierka?
Udawał.
Szlifierka? A przeczytaj jeszcze raz, co to znaczy.
Pani idzie do domu, dziękujemy bardzo. W tej rundzie będziecie rywalizować, kto wymieni więcej danych rzeczy, przedmiotów z kategorii damskiej i męskiej.
Okej.
Zaczynamy oczywiście od damskiej. Kochani, macie czterdzieści pięć sekund na to, żeby wymienić jak najwięcej produktów bądź narzędzi do stylizacji włosów. Start!
Grzebień.
Idą łeb w łeb. Ej, ale to akurat jest taka kategoria trochę i damska, i męska, bo faceci też mają włosy. I też je stylizują czasami. I mają nas. I widzą, czym stylizujemy, więc łatwo. Stop!
Grzebień, olejek do włosów, szczotka, szampon, odżywka, peeling, suchy szampon.
Suszarka, grzebień, szczotka, pasta, <laughs> spray, odżywka, szampon, olejek, wcierka i serum.
Olej.
No i tym sposobem Olcia zdobywa punkt dla swojej drużyny. Zobaczymy, czy tak dobrze pójdzie jej w rundzie Której będzie musiała wymieniać męskie rzeczy. Ajajaj, kochani, ciężka runda. Dla ciebie myślę, że też. Gdyby był tutaj na przykład Przemek, mogłoby pójść troszeczkę lepiej. Także macie czterdzieści pięć sekund na wymienienie części samochodu.
Jezu. Dobra.
Tylko nie ma jedno koło, drugie koło, trzecie koło, czwarte koło. Chociaż Olka to taka blachara, co? Czy nie?
No co ty?
No co ty, a czym się wozisz?
Pandą. <laughs> Nie wiem, czy to jest w aucie.
Musisz podgonić tempo, bo Bartek cię tutaj...
Bartek, przestań.
A wy przestańcie pisać.
Silnik.
Brawo!
<laughs> Koło, lampa, siedzenie, turbosprężarka?
<laughs> Turbosprężarka, najlepsza turbosprężarka.
Jest coś takiego w aucie? Turbosprężarka.
Turbosprężarka.
Bagażnik, felga, kierownica, hamulec.
No ten bagażnik to tak...
Dwa, cztery, sześć, dziewięć.
<laughs> Cześć samochodowo bagażnik.
Kupiłem dzisiaj bagażnik.
Zamontowałem nowy bagażnik.
Tłoki. <laughs> Dobrze?
No jest, nie.
Skrzynia biegów, maska, wlew paliwa, fotel, zegary, pompa wody, szyby <laughs> i pojemnik na płyn chłodniczy.
Też masz dziewięć.
Dziewięć.
Mamy po jednym punkcie.
Dziewięć? Ale ty masz bagażnik.
No ale to się liczy.
Także w tej rundzie oboje zdobywacie po jednym punkcie, a Ola idzie do swojej drużyny z zarobionymi dwoma punktami. Kochani, przez całe konkurencję walka była naprawdę mocno wyrównana. Zarówno jedna i druga drużyna dała z siebie naprawdę sto dziesięć procent i byłam w szoku, jak sobie dobrze poradziliście z niektórymi rzeczami, a jak z niektórymi słabo. Ale niestety zwycięzca może być tylko jeden i mimo, że różnica była naprawdę malutka, ponieważ połowę punktów zdobyła grupa dziewczyn! I to nie...
Faworyzacja sędziego.
Nie, to nie dlatego, że sędzia jest kobietą. Może pójdziemy jakiś spa albo coś, może jakiś
Ach.
O kurde, totalnie ziom.
jacuzzi, może coś. Coś wymyślimy fajnego, a wy widzowie na pewno to zobaczycie.
Let's go. Very nice.
Jeszcze przyjdzie czas na zemstę.